Witam Was serdecznie na moim kanale Aneta w Belgii i dziś zabieram Was na haul zakupowy w Belgii. Chodźcie ze mną do sklepu z używaną odzieżą, czyli tak zwany lumpeks, ale lumpeks w Belgii. I co ja tam dzisiaj będę robić? No będę mierzyć. Mierzymy ciuchy dzisiaj, bo mam ochotę sobie kupić spodnie. Ale zobaczymy. I zobaczymy również, co tam ciekawego się znajduje. O, jakie fajne talerze. Jeden taki jest naprawdę duży, ciężki. 6,10 euro kosztuje, ale naprawdę wielki. No, taki znaczek ma. Możemy dostać takich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale ładne. Tutaj jeszcze takie talerzyki dostaniemy 60 centów. Taki wzór japoński, ładny. No i dostaniemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Fajne, ładne. Obok tutaj mamy takie, też 60 centów. No i zobaczcie, jaki fajny kieliszek. Taki ładny, pijemy. <laughs> Cena euro 10. Ale dostaniemy też takie niebieskie, ale ładne. Te kosztują euro 10. Zdrówko wasze. A tutaj mamy taki dzbaneczek, taki fajny na herbatkę. 3,10 euro. I taki znaczek. Zobaczcie, tutaj mamy taki czajniczek bardzo ładny za 2,60. I wiecie co? Już Wam pokazuję. Made in Poland, ale super. <laughs> Bardzo ładny. Ja teraz pokażę Wam, co ja zobaczyłam. Zobaczcie. <laughs> Toruńska ziemniaczana z polskich ziemniaków. Ale jaja. <laughs> Taka fajna butelka. Także zobaczcie, jakie jaja, nie? Ktoś wypił i przyniósł po prostu butelkę. Takie jaja. <laughs> Zobaczcie, jakie tutaj ciekawe kielichy. Euro 20. Fajny podstawek. No, ładny. Fajny. Mniejszy i większy. Euro 10. Zobaczcie tutaj, jakie ładne kieliszki. Euro 10. Ale ładne. Super wybór dzisiaj jest naprawdę. Co my tutaj dalej zobaczymy? Jeszcze takie fajne talerzyki. 60 centów.
A tu mamy taki fajny zestaw tutaj do mleczka, euro 10. Tutaj do cukru 10. Pan chyba na gitarze gra dla pani. I tutaj do kawy. Ale śliczna. Bardzo ładne. I tutaj takie szklaneczki z jakimś ptakiem fajnym, 60 centów. No, fajnie wygląda. I jeszcze tutaj taki talerzyk. Taki z dawnych czasów. Za 1 euro. No, przedstawia, że tutaj degustują się chyba serem. Tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze jeden taki. A pani podaje coś dla pana. Bardzo ładny. I jeszcze jeden chyba do kompletu. Tak wygląda. 1 euro. A ten ma dziurę. <laughs> Że można go chyba powiesić na ścianę, tak. Mamy jeszcze taki talerzyk porcelanowy, euro 20, też z jakichś dawnych czasów. O, można go powiesić, fajne. Tutaj taki wazon, 9 euro 10 centów. No ładny, nawet taki różowy. Tutaj jakaś para sobie leży i sobie coś tam opowiadają. No ładny wazon. Ach, romantycznie się tutaj zrobiło. <laughs> Tutaj taka fajna, ozdobna waga. 23,19. Tutaj taki koń ozdobny. 6,20. Jaki fajny zestaw do kominka. 18 euro 20 centów. Taki można dostać. 4,20. Tutaj taka porcelana, pan z chłopcem na łódce. Tutaj piesek. Tutaj mamy taki obraz za 6 euro 60 centów, ale bardzo w ładnej ramie zadbanej widać. Tutaj taki obraz 14 euro, a tutaj 15 euro. No taki ponury trochę ten obraz. Tutaj mamy taki po 23 euro 10 centów. No ten już taki trochę lepszy. No tutaj dostaniemy taki wieszak na kurteczki. 9 euro 10 centów.
A tutaj wyżej dostaniemy taki piękny obraz. No ten to już jest taki ładny, baletnicę przedstawia, ale śliczny. 7,10 euro. Bardzo ładny. Zobaczcie, jakie tutaj mamy obrazy. Takie ładne. Jeden jest 4,60 i drugi jest też 4,60. A ja teraz jeszcze idę do góry zobaczyć, co tam ciekawego. Mamy takie torebki. Ta jest w cenie 16,50. No i zobaczcie, jaki jest środek. No fajna. I tutaj mamy trochę jeszcze takich czerwonych. Tutaj jest po 22,50. Taka z frędzelkami. Ona ma tutaj różne takie zamki. Tak. A zobaczcie tutaj, jaka jest fajna. I ta jest w cenie 20,50 euro. No faktycznie trochę droga. Ale zobaczcie, jakie ma zamki. Wow. O, super. No powiem Wam, że taka jest dosyć pojemna. Jest taka dosyć, no dużo miejsca ma. Zobaczcie, tutaj jest taka delikatny róż. No fajna. Ta jest w cenie 9,10 euro. No. Również jest taka dosyć pojemna. Ma dwie właśnie przegrody. Jak mówicie, pasowałaby do mnie? <laughs> A zobaczcie, tutaj jaka jest różowa, wow. A ta mi się podoba. Ta kosztuje 20,50 euro. Zobaczcie, tutaj ma takie super zapięcie właśnie. Ale zobaczymy jeszcze w środku. No, bardzo pojemna, zobaczcie. I taka przegródka z zameczkiem. I tutaj mamy jeszcze taką fajną listonoszkę. Ona jest po 12,50. Listonoszka. Bardzo pojemna. Fajna. No ciekawa jest. To taka jest marka. Także powiem Wam, że wybór w torebkach akurat tutaj jest. Są materiałowe, takie o ze skajki. To jest 4,60. Tutaj mamy taką większą, 16,50. Ale fajny materiał. No super. Też taka pojemna. I tutaj mamy takie czarne.
9 euro 10 centów. No. A tutaj jest taka z frędzelkami, ale ekstra. 12 euro 50 centów. I tutaj są zielone spodnie. Te są w cenie 5 euro 10. Tutaj takie żółte 5 euro 10. A tutaj takie mocny jest zieleń. Tutaj takie miętowe z kolei, też 5 euro 10. Tutaj takie różowe.
Ten mocny zieleń to jest neon zieleń.
Aha, neon. No tak. <laughs> Tutaj takie 5 euro 10. A pomarańczowe również 5 euro 10. Wow, no nie wiem. Może jakieś wybiorę i przymierzę. No fajne spodnie. 10 euro 50 centów. No fajny materiał jest bardzo. Zobaczcie, tutaj dostaniemy też bossa, spodnie 5 euro 10 centów, ale no to są męskie raczej. Raczej męskie, tak. Tutaj takie spodnie 10 euro 50 centów. Takie ładne, zadbane. W jasnym kolorze. A tutaj mamy takie fajne. No, też 5 euro 10 centów. Którzy chcieli, żebym zobaczyła skład ubrań, więc widzimy tutaj 82% bawełny, 17% poliestru, 1% elastanu. No i większość takich rzeczy się z takiego materiału składa, które dotykam i mówię przykładowo, że o, te są fajne w dotyku, no to właśnie taki skład mają. No i takie ciuszki tutaj mamy. Tutaj mamy taką bluzkę. Fajnie błyszczy się. Cena 6 euro 10 centów. Takie rzeczy. Tutaj coś mamy z a la jeans. To jest a la jeans, to jest 6 euro 10 centów. Z H&M-u mamy taką właśnie długą suknię. Tak, no ale to już na pewno nie będzie, to na pewno nie będzie bawełna, ponieważ już czuję, że to nie jest ten materiał. 6 euro 10 centów. I tutaj mamy skład. Głównie tutaj jest wiskoza 70%. No, taki to jest właśnie materiał. Taka sukienka, bardzo ładny wzór. No i ona tutaj składa się, a kosztuje 6 euro 10 centów, już Wam mówię. Tu jest również wiskoza 95% i 5% elastyn. Tu jest taka fajna sukienka, bardzo błyszcząca się. No ekstra. Ta jest w cenie 6 euro 10 centów.
No i zobaczcie, tutaj mamy również trochę spodni. No i przepiękne koszule dla panów, zobaczcie. Ta jest bardzo, bardzo ładna. Ona kosztuje 9,10 euro. Ale bardzo ładne są. Takie fioletowe, niebieskie, czerwone. Fajne. Dla panów i oczywiście, no jak to standardowa koszula. No co tutaj może być za skład? Już Wam powiem. Jak to standardowa koszula, w większości 100% bawełna. Tak. I tak to wygląda. 9,10 euro. O, taki fajny wzór. No fajne są, jest wybór w tych koszulach. Mamy taką koszulę. Ona kosztuje 4,60. A czy to jest męska, to nie wiem, nie orientuję się w tym. I tutaj widzimy poliester. Poliester. 100% poliester. Tak. A koszuli z krótkim rękawkiem dla panów dostaniemy. No fajne. Jest wybór, jest wybór. Ta jest bardzo ładna. No, fajne. Zobaczcie, o, taka niebieska. Wow. Co tu jeszcze mi się widzi? O, tu jest fajna jakaś z na wave surfing, tak? Z deskami. <laughs> 4,60. Widzę sweter bardzo ładny. Rozmiar 54. Ten jest akurat 6,10 euro. Tutaj mamy skład 60% bawełna. Tutaj jeszcze taki sweterek. O, to jest męski, ale bardzo ładny. Ten jest 6,10 euro. Mamy 100% bawełny. Bardzo ładny. Powiem Wam, że ten też jest fajny. Taki czerwony. 6,10 euro. I już Wam mówię, jaki tutaj jest skład. Tutaj jest również 100% bawełna. Taki fajny sweterek, taki jakby z koszulą, taki w MC. I on tutaj kosztuje 12,50 euro. I już Wam mówię, jaki tutaj jest skład. To jest 100% akryl. Zobaczcie, tutaj mamy Zara. Taka kurtka.
Ona kosztuje 14,50. Jak wyglądam?
Dobrze.
Dobrze? Zobaczymy, czy zamek działa. Uuu, działa. No fajnie, pasuje do mnie czarna. Chyba się przerzucę na taką czarną. I jak?
Dobrze, fajnie.
To kosztuje 14,50. A dobrze?
No, do ciebie czarny pasuje. No, to do ciebie pasuje akurat. To do ciebie strasznie pasuje.
Tak? Taki Millennium. I?
Tak. Taka pantera. <laughs> Wyglądasz jak te w filmach, jak takie pranceski, które tak chodzą i mają tą dużą kasę. <laughs>
Mówisz, że dobrze?
No, wyglądasz jak w tym, jak we filmach takie chodzą babki też.
To jest w cenie 14,50. Na taką firmę. Ale to cieplutkie.
Do mnie to pasuje. <laughs>
I? Ale takie krótkie.
No bo to rozmiar do mnie. <laughs>
To jest 14,50.
Jakby te wszystkie kurtki i tak dalej, to one kosztują 14,50 euro.
A ja nie lubię takich krótkich rzeczy.
Ja bardzo lubię, możesz mnie ją dać. Ale do siebie strasznie pasuje.
Tak?
No. Beż, czarny.
A tutaj mamy taką kurtkę. To jest bardzo fajna podszewka kolorowa. Nie, jesień, wiosna.
I, no. Do zimy by się nie nadawała, bo ona jest taka trochę chuda, no.
Jak?
No dobrze.
Pasuje mi?
Powiem ci, że pasuje, ale bardziej czarny do ciebie idzie.
Tak?
No.
Taka sportowa i ona kosztuje 8,60. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze takie coś. Taka marka. Już to przymierzam, ale słodkie, takie różowe.
Wow, wyglądam jak ptak. Mogę lecieć. <laughs> Jak? Średnio, nie? Bardzo grubo wyglądam.
No, średnio.
Bardzo grubo, ale myślę, że dla innych babek fajnie by to wyglądało. Do innych kobietek myślę, żeby pasowało. I to kosztuje tylko 14,50. Zobaczcie, taki sweterek właśnie znalazłam. Tak widzicie, ja mam teraz golf. I tak to wygląda. I jak?
<clears throat> Nie, do ciebie to w ogóle nie pasuje. Zero.
No ale czekaj, ja się jeszcze zapnę. Tylko mojego brzucha nie pokazuj dużego. I tak to wygląda. I co, mówisz, że nie pasuje?
Nie.
A może jednak?
Wielki, wielki dekolt tutaj jest strasznie.
O to chodzi.
Ja nie lubię takiej właśnie. <laughs> I brzydko to...
Okej. A mówisz, że nie?
Nie, to by brzydko z tymi tutaj takimi jakby ptakami.
A tak, no to ja na kanapę się wsiądę.
Z kanapą i tym to wyglądasz...
Już lepiej?
Nie.
<laughs>
<laughs> Co powiedzieć?
Poproszę kawę. <laughs> Ja jeszcze przymierzę spodnie. Zobaczymy, jak w nich wyglądam. I
O Boże, fajne.
jak wyglądam?
Bardzo fajne.
Tak?
Mhm.
Co, powinnam wziąć, czy nie?
No.
To zobaczymy, jak do buta wygląda. To jak mówisz, że to pasuje?
No.
Tak czy tak średnio?
Nie no, idealnie 10 na 10.
Mówisz, że powinnam kupić te spodnie?
100%.
100%.
Do ciebie pasują, ale do mnie.
To zobaczymy jeszcze, jak do kurtki.
<laughs> Powiem ci, z kurtką to 8 na 10 już.
Fajnie, dobrze?
No one tak samo takie obcisłe mocno, a
Ale te są, powiem wam, że te spodnie nie są ok, dlatego że one są zbyt obcisłe, już widzicie tutaj. Nie, zbyt.
moja pani właśnie takie nosi obcisłe.
Ja takich nie lubię, zbyt obcisłe jednak.
Ja lubię, ja lubię, ja lubię.
S, tych nie biorę. Okay. Zobaczcie, jakie tutaj są fajne buty, takie kowbojki, 16,50, ale ładne. Takie zamszowe właśnie, a tutaj obok mamy takie zielone, ale fajne, 10,50 euro. Super. I tutaj takie 12,50. Pani trochę jest również koszul. No ta kosztuje 4,60. Ja bym ją wzięła, ale niestety jej nie kupię, bo mi się te rękawy tak nie podobają za bardzo. Takie grube są, 3/4 właśnie. No, tutaj mamy taką. 38 rozmiar, 9,10 euro.
No ja to taka trochę wybredna jest, tu jest taka no ładna, ale też mi się coś w niej nie podoba. Chyba ten krój nie do końca. I ta kosztuje 4,60. 4,60 to jest taka koszula, taka ładna i zobaczymy w sumie, jaki ona ma tutaj skład. To jest bluzka. No powiem Wam, że to na pewno nie jest bawełna, ale nie mogę nigdzie znaleźć, z czego to jest zrobione. No ale to jest na pewno poliester. To bardzo ładna jest bluzka, ale materiałowo to jest taki ten sztuczny, to na pewno. Tutaj mamy taką ładną bluzkę, ona kosztuje 4,60. I już to jest taka przyjemna w dotyku, natomiast już patrzymy, jaki to jest. To jest skład wiskoza 100%, ale taka miła w dotyku. Widzicie, tutaj taki ładny sweterek, 6 euro, 6 euro 10 centów. I tutaj mamy skład, już Wam mówię, 100% akrylik. A tutaj mamy taki fajny sweter, żółty, 10 euro 50 centów. I on tutaj jest w składzie, no tu jest, tutaj skład mamy 60% bawełny, a reszta to jest akrylik. Akryl. Natomiast mogę wziąć taką bluzkę, tu jest 6 euro 10 centów i tutaj mamy już metkę. I tu mamy skład, a tu jest tak, wiskoza 80% i 20% Rulex, jakiś materiał. <laughs> Ona kosztuje 6 euro 10 centów. Miła w dotyku jest, czarno-biała, taka w paski. I już patrzymy, jaki tutaj jest skład. Tutaj mamy skład, tutaj jest skład 100% bawełna. Zobaczcie, tutaj jeszcze mamy taki zegar. Fajny, ciekawy. On kosztuje 280? Nie wiem. Aha, za 3 sztuki, tak, bo ponieważ tutaj jeszcze mamy taki właśnie świecznik. 280 euro. No, to musi być nie byle co. Nie byle co, ale świecznik bardzo ładny. Fajne. To jest oczywiście na wystawie. No i widzicie, kochani, ja już jestem w domu z tym moim mini, mini, mini haulem zakupowym. Tak. I tylko te spodnie właśnie kupiłam. Kupiłam tylko to, dlatego że po pierwsze jestem wybredna i żeby kupić coś więcej, to od razu musi wpaść mi to w oczy. A po drugie, to nie miałam tyle czasu.
Także jestem z moim mini haulem zakupowym. Ja sobie kupiłam te spodnie. Wrzucę je teraz do pralki. Najpierw się wypiorą. A z kolei moja córka kupiła sobie właśnie taki oto materiał 90 na 150, ponieważ dostała na gwiazdkę maszynę do szycia i sobie coś tam kombinuje uszyć sama. Także to tyle, dużo nie kupiłyśmy, ale jesteśmy zadowolone. Tutaj już jest mój ticket, co i za ile zapłaciłam. I wszystko wyszło mnie 9,35 euro, dlatego że tutaj jeszcze córka wybrała sobie taką zabawkę za 3,50 euro. Tak wygląda ta jej zabawka. I o co tutaj chodzi?
Narysowałam tutaj serca, tutaj napisałam wow, tutaj nie dokończyłam oka, które chciałam, ale to już wyschło. Tutaj mam zielone.
No, fajne. A, <laughs> ale super! <laughs> Aneta w Belgii. No dziękuję. Dzięki, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!